Dzień dobry, dzień dobry. Kolejny odcinek Łowców Skarbów ze zmienionym początkiem i razem ze mną jest kolega KrzyssQ. Cześć!
Cześć, witajcie.
A, teraz ty wziąłeś i przejąłeś moją pałeczkę, <laughs> że tak powiem, z rozpoczęciem. Dobrze, powiększymy sobie minimapę. Czołg. Dziewiąty tier brytyjski med, który bardzo swego czasu lubiłem, czyli Centurion M K siedem przez jeden.
Tak, dziewiąty brytyjski. Met, no, przyjemny w grze. Ogólnie.
Powiedz mi tak, bo ty już masz tutaj najlepszą lufę, on już jest wymaksowany. Jak ci się nim gra?
Ogólnie ja już go nie mam.
A.
Wczoraj sprzedałem, yy, bo ten dziesiątki jeszcze nie kupiłem, bo mnie nie stać, a się zbiera kasę.
Mhm.
Ale grało się znakomicie.
Mhm.
Ta lufa potęga jakaś, bardzo cenne. To dziesięć sekund ładowania robi swoje, ale da się wytrzymać, no. Jak się wie jak.
Mamy, mamy oczywiście mm, trzy lufy do wyboru. Co ciekawe, już na każdej z tych luf jesteśmy w stanie dużo zrobić, bo mamy na, na wcześniejszych lufach mamy dwieście dwadzieścia sześć penetracji. I to już jest całkiem nieźle, jeśli chodzi o dziewiątki. Co prawda damage mały, bo tam po dwieście trzydzieści, ale taki, <clears throat> ale już jesteśmy w stanie gryźć, kąsać i wszystkich przeciwników. Natomiast jak już dojdziemy do tej do topowej lufy, sześćdziesiąt tysięcy, sześćdziesiąt tysięcy, jeśli chodzi o exp, trzeba wydać na tą, na tą topową lufę. Jak już do niej dojdziemy, no to wtedy jesteśmy rzeczywiście panem i władcą, nie?
No dokładnie. To trzysta dziesięć damage'a też robi swoje.
Mhm. trzysta dziewięćdziesiąt i dwieście sześćdziesiąt osiem penetracji to jest, jeśli chodzi o medy, nie ma nic lepszego. Oczywiście mm, ma też swoje minusy ta lufa, nie? Czyli nie no, dziesięć sekund jest jeszcze do przeżycia.
No ten reload, nie?
Dużo więcej, dużo dłużej przeładowuje W Z sto dwadzieścia, ale nie ma, nie ma zasadniczych plusów, które ma, ma ten med, czyli to, że ma świetną wieżę, tak?
Mhm. Potrafię odbić, ja wiem.
Dużo odbija. Górna płyta też potrafi dużo odbić. Ma świetne opuszczanie, opuszczanie działa, bo ma minus dziesięć stopni, czyli tyle, co mają najlepsze amerykańskie, najlepsze Amerykanie. I hmm, także jest on bardzo wszechstronny.
Brak prędkości.
Dodatkowo minusem, niby minusem jest to, że on ma czterdzieści kilometrów na godzinę, nie? Prędkość maksymalną. Ale dzięki takiego naprawdę bardzo mocnemu silnikowi ta prędkość maksymalna jest tak, że, taka, że nie wytracasz jej tak pod górkę, czy co, nie? Masz takie wrażenie?
Silnik ujdzie, ale nie, czterdzieści nie ujdzie.
Ha, no to wiesz, jeśli chodzi, chodzi ci o samą prędkość, to nie maksymalną. Natomiast, natomiast to, że on tej prędkości tak nie wytraca, na, widzisz, na, na podjeździe pod górkę czy coś, on naprawdę e, sobie radzi.
Nie, nie, pod, pod górkę to spokojnie idzie czterdzieści.
No.
Tak to nie jest czterdzieści, ale w okolicach, nie?
No dobra, i teraz zaczyna się najfajniejsza akcja całej bitwy. E, I z czwarty. Pierwszy strzał, jak widać, zero, e, zero respektu do dziesiątki masz. E,
Co tam?
co to taka dziesiątka, nie?
Bajcel. Dokładnie.
<laughs> osiem do dziesięciu przegrywacie i teraz zobaczymy, co i czwarty będzie tutaj robił. Pierwszy strzał, gąseczki, mm, trochę niebezpieczne, Tro-, szybka naprawa, dokładnie.
<laughs> Szybka naprawa.
Trochę niebezpieczne jest to, że jeżeli on cię trafia z prawej strony w przód, to, to ci pada morak, nie? Bo niestety do, tak
No niestety.
jakby wadą tych centurionów jest to, że aha, ja, trzeci strzał i za czwartego i za zero, także to naprawdę niesamowicie wygląda. I teraz się bawisz, tańczysz z isem czwartym w kółeczko, e, taka piękna, jakby, że tak powiem, jakby oberka, ewentualnie mówiąc kujawiaczka, i czwarty trzy strzały w ciebie i trzy strzały za zero. Nie straciłeś nawet jednego H P, a zniszczyłeś i sobie czwartemu zadałeś tysiąc sześćset dziewiętnaście damage'u. Piękna sprawa. E, mhm.
Jaki jestem.
To był rzeczywiście duży fu-, duży fuks, ale i pokaz też możliwości, e, przyjmowania za zero na gąski tego czołgu, ze względu na to, że on rzeczywiście dużo, przyjm-, dużo potrafi przyjąć na gąski, nie? Za zero.
No ma tego gąsienica dłubiona to potrafi.
Mhm. Dobra, Batchat. Pierwszy strzał od... i ładne zramowanie Batchata. I w tym momencie Bat, no,
Trochę obił. I teraz lufa uszkodzona.
no Bat,
Do końca.
no. Niestety, a widzę, że tutaj masz naprawę zrobioną na sto procent, bo on rzeczywiście szybko, przy-, szybko się naprawia. Działo zero trzydzieści dwa celności ma standardowo, czyli ma naprawdę rewelacyjną celność, możemy się snajpić, możemy strzelać rzeczywiście na, na bardzo duże odległości i ten pocisk leci tam, gdzie my chcemy, a nie gdzieś w cały, w cały świat, że tak powiem.
No mam. Działa.
Prawda?
Tak, dokładnie, tylko że teraz już tak nie będzie.
No ale słuchaj, wyobraź sobie inne czołgi, które nie mają, wiesz, takiej celności, a mają rozwalone działa. Wówczas jest jeszcze gorzej. Tutaj powiedzmy tak, że nawet mm, z, z tym rozwalonym działem bez problemów będziesz mógł trafiać. Zresztą zobaczymy to. Jagdtiger, ojoj, on się chyba troszeczkę normalnie...
Nie widział mnie chyba.
No jak można nie wiedzieć czołgu, który stoi od ciebie czterdzieści czy tam pięćdziesiąt metrów, prawda?
<laughs> No.
<laughs>
Są tacy, tacy ludzie.
No. Chyba mu uszkodziłeś, albo nie ma gąsek, ale niemożliwe, bo ma najlepszą lufę. E, albo mu uszkodziłeś silnik, bo on się praktycznie nie obraca, zobacz, w ogóle. A Jagdtiger nie jest wcale takim żółwiem, takim mułowatym czołgiem, jeśli chodzi o obracanie. No i ostatni strzał. I unicztożen. Oczywiście w dalszym ciągu mam radzieckie dźwięki na, na angielski, angielskim czołgu, więc strzał bez, bez żadnego przycelowania. O, tu, tu zahuczało ładnie. osiemset trzydzieści trzy H P ty masz i z trzeci. Dobra, trafił. Że tak powiem, ina-, inaczej mówiąc, wlazło.
No niestety. Hm. Ja się arty bałem.
Ale w niego... Aha, ale w niego wlazło więcej. O, minusem tego czołgu jest właśnie niewrażliwość na artylerię, prawda?
Tak, od góry wszystko wchodzi na te arty.
I to wchodzi za, za masakryczny damage, no.
Na pióra nawet.
To jest, to jest minus.
No niestety.
Hmm. No jak widzicie, te czterdzieści na godzinę cały czas jedzie, będziecie manewrować, skręcać, e, i on cały czas będzie tyle jechał. One są tylko ograniczane elektronicznie, że tak powiem, na taką prędkość, bo on spokojnie mógłby jechać szybciej. E, bazowo one chyba jechały czterdzieści osiem na godzinę i spo-, jakby miały taką prędkość, to byłyby już genialne medy. Mówisz, że, e, czekasz na dziesiątkę z niecierpliwością, aż ci jakiś, e, za-, przypływ gotówki na, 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 nadejdzie, tak?
No, piątką trzeba grać, bo premium też nie mam. A powoli idzie jakoś.
Aha. E, no tak, jak zrobisz sobie tą dziesiątkę, to możesz się przygotować na to, że Wargaming, e, ją w jakimś tam nieokreślonym dokładnie czasie zmieni, bo już jest to coraz, y, częściej mówione, że ta, ta dziesiątka będzie zmieniana, ze względu na to, że jest niehistoryczna, ale kiedy to, od kiedy to Wargamingowi przeszkadza, prawda? Żeby dawać jakieś niehistoryczne czołgi. No dobra, pięć fragów, ponad sześć tysięcy damage'u, y, rozwalone działo, y, nie masz naprawiaczki i szukasz artylerii, która jest rzeczywiście ogarnięta. Mm, i spokojnie jest w stanie cię zniszczyć na strzała, nie? Trochę, trochę ręce drżą.
No. Drżą, drżą. <laughs> No, najlepsza bitwa jak dotąd.
Aha. A tym czołgu czy ogólnie?
Ogólnie przede wszystkim. W F miałem tylko.
Powiedzmy tak, nie jesteś takim najgorszym graczem. Mm, w każdym razie nie początkującym, bo już masz siedem tysięcy bitew. A, a, a. E, jakieś inne dziesiątki?
F V dwieście piętnaście B. Ciężki brytyjski.
A, ciekawie. E, czyli lubisz Brytyjczyków.
No, ogólnie tu mam Tortoise'a jeszcze i Artę dziewiąty tier, ale też do kupienia jest.
Oj, oj. A to, że się teraz z- zapędził trochę w kozi róg, ale dobrze, bo akurat artyleria ma też e, większy problem, żeby cię przebić. E, nie używasz pocisków goldowych, e, z tego co widzę. E, zobaczmy sobie.
Nie używam, nie już mi te hesze wkurzali trochę.
Dokładnie. Ja jestem też przeciw, przeciwnikiem e, heszy takich normalnych, że tak powiem, goldowych, ponieważ zbyt duża jest, e, że tak, nie, nieprzewidywalność tych pocisków.
Zdążyłem sprzedać.
Mm, Natomiast całkiem dobre są H E-ki normalne, które też są heszami, ale, e, ale naprawdę działają i potrafią wyrządzić e, dużo szkód. Próbowałeś kiedyś ze zwykłego H E K?
Te bursuki, ładefaki tylko strzelałem.
Aha.
Tak to nie.
No to po, możesz, na, oczywiście w bardziej miękkie czołgi, natomiast, natomiast to jak już będziesz miał F V dziesiątkę, to, to już będzie łatwiej, bo to reload dużo szybszy. O, trzydzieści pięć.
O, trzydzieści pięć.
Aha, dużo szczęścia.
Tak.
E, Dużo szczęścia. No dobra, e, powiem tak. E, Bitwa była pokazana ze względu <laughs> właśnie na, na ten taniec e, z I S-em czwartym oraz to, że zrobiłeś tak, oznakę mistrzowską, dostałeś duży kaliber i specjalistę. Niby tych medali nie, nie dużo, ale zrobiłeś sześć tysięcy dziewięćset szesnaście damage'u, sześć fragów, bazowy exp tysiąc sześćset sześćdziesiąt jeden. Mm, gracz bez, bez konta premium, a mimo wszystko, a nie no, w sumie tutaj jakieś tam dosyć duże bonusy były, e, z tego co widzę, bo raczej, raczej trudno byłoby ci uzyskać aż sto trzynaście tysięcy kredytów, prawda?
Misje byli jakieś.
Mhm. A jakoś się przerywa też. Mm, I tak, teraz tak. e, Zablokowane przez pancerz osiemset trzydzieści to oczywiście jest bzdura, bo trzy strzały od I S A czwartego to już jest e, ponad, e, to już jest średnio gdzieś koło tysiąc dwieście. Mm, ale wy, jako że przyjmowałeś te nagązki, no to tam już niestety ta gra teraz nie zliczy tego. E, Z podświetlenia jeszcze, z, jeszcze zdobyłeś ileś tam punkt, tysiąc pięćset sześćdziesiąt trzy, trzydzieści punktów obrony bazy. Także bitwa e, całkiem fajna, pokazująca, że ten met naprawdę ma bardzo duży potencjał. Mm, Jedyny minus to jest to, że jest duży, prawda? Natomiast e, tak, Jest łatwy do trafienia, natomiast jest bardzo uniwersalny, bo możemy i robić nim hulldowna, możemy się snajpić z daleka, możemy podjechać z bliska, co prawda już te ponad dziesięć sekund to już jest trochę większy problem, ale naprawdę, naprawdę ja bardzo polecam te medy, są bardzo fajne.
No, Arta ma
Takie jest twoje, twoje zdanie jest podobne?
Yy, polecam, ale mi się siódemką katastroficznie fajnie grało, nie? A tak reszta bardzo fajnie.
Mm. Mm. No siódemka, no niestety troszeczkę słaby, słaby damage na strzał, ale yy, i, i natomiast y, trzeba go, y, trzeba go troszeczkę polubić i wtedy, wtedy naprawdę, mm, naprawdę daje rady, bo komeciątko jest naprawdę sympatycznym czołgiem. Dobra, chcesz kogoś pozdrowić?
Pozdrawiam cały klan Steel Battalion i kolegę Marka dwa siedem pięć pięć.
Mhm. No tak, nie powiedzieliśmy, że jesteś w klanie Steel Battalion, także e, pozdrawiamy wszystkich i ja wam mówię dzięki, do usłyszenia.
Na razie.